Witam serdecznie, drodzy widzowie. Z tej strony Kacper Mojżesz. Zapraszam na 27. już odcinek poradnika Worda 2016. Mam nadzieję, że wszystko to, co do tej pory w tej serii mówiłem, jest dla Państwa proste i zrozumiałe. Jeżeli tak nie jest, to proszę o kontakt w sekcji komentarzy. Na wszelkie pytania z miłą chęcią odpowiem. W dzisiejszym materiale dokończymy omawianie sekcji Style tabeli na karcie Projekt tabeli. A więc do dzieła. Najpierw wstawimy tabelę inną metodą niż w dwóch poprzednich odcinkach. W tym celu przechodzimy na kartę Wstawianie i klikamy lewym przyciskiem myszki na pozycję Tabela. Następny wariant na tej liście wyboru nazywa się Rysuj tabelę. Za pomocą tej opcji możemy ręcznie narysować tabelę w dokumencie, dzięki czemu stworzymy swój własny układ tabel. Za pomocą tego narzędzia mamy także możliwość modyfikować układy wstawionych tabel. Jak skorzystać z tej możliwości? Już to Państwu zaprezentuję. Na początku klikamy na tę pozycję lewym przyciskiem myszki. Po kliknięciu kursor myszy zmienił się na mały ołóweczek. Teraz narysujemy pierwszą komórkę tabeli. Aby to zrobić, należy kliknąć lewym przyciskiem w dowolne miejsce w obszarze roboczym. Następnie, trzymając wciśnięty lewy przycisk myszki, rysujemy wielkość pierwszej komórki. Będzie ona miała wymiar 2 cm na 2 cm, więc przeciągamy kursor myszki w odpowiednie miejsce. Przy rysowaniu komórek tabeli pomocne są kreseczki, które znajdują się na linijce poziomej oraz na linijce pionowej, w tym miejscu. A zatem przesuwamy kreski na 3 cm na obydwu linijkach. I puszczamy przycisk myszki. Teraz widzimy, że pierwsza komórka pojawiła się już w obszarze roboczym. Przyszedł czas narysować następne. Obok tej komórki narysujemy jeszcze trzy kolejne, o mniej więcej takim samym rozmiarze. W celu narysowania drugiej komórki obok już powstałej, należy kliknąć lewym przyciskiem myszy w prawą krawędź pierwszej komórki. Następnie, trzymając lewy przycisk myszy, przeciągamy kreskę o 2 cm w prawą stronę górnej linijki. Proszę zwrócić uwagę, że na pionowej linijce już są zaznaczone 3 cm, ponieważ pierwszą komórkę narysowaliśmy od 1 cm do 3 cm pionowej linijki. A zatem przesuwamy kursor myszki o 2 cm w prawą stronę linijki.
I puszczamy przycisk myszy. Druga komórka tabeli już jest. Rysujemy kolejną, a zatem klikamy lewym przyciskiem myszy na prawą krawędź drugiej komórki, po czym trzymamy klawisz myszki, przesuwamy o kolejne 2 cm i puszczamy. Ostatnią komórkę narysujemy w tym wierszu tabeli. Działamy dokładnie tak samo jak w poprzednich przypadkach, czyli klikamy na prawą krawędź tabeli. Po tej czynności wciśniętym lewym klawiszem myszy przesuwamy kursor myszy o następne 2 cm w prawą stronę i puszczamy klawisz myszki. Po tej czynności mamy już narysowane pierwsze 4 komórki tabeli. Pod nimi narysujemy jedną dużą komórkę. W tym celu klikamy lewym przyciskiem myszki na jeden z dolnych rogów tabeli i nie ma znaczenia, który róg tabeli wybierzemy. Klikniemy teraz na na przykład lewy dolny róg tabeli i trzymamy wciśnięty lewy klawisz myszy, po czym przeciągamy kreskę na linijkę pionową o 3 cm w dół. Natomiast w prawą stronę przesuwamy kursor myszy do miejsca, w którym znajduje się prawa krawędź tabeli. I puszczamy lewy klawisz myszki. Po tej czynności widzimy, że pod czterema małymi komórkami została stworzona jedna duża. Pod nią zrobimy jeszcze 4 mniejsze komórki. A zatem najeżdżamy myszką na lewy dolny róg tabeli. Następnie wciskamy lewy przycisk myszy i trzymamy go. Teraz przesuwamy kreskę na pionowej linijce o 3 cm w dół. Natomiast kreskę na poziomej linijce przesuniemy o 2 cm w prawą stronę. I puszczamy klawisz myszki. Tę czynność jeszcze powtórzymy 3 razy. I już jest gotowa, narysowana ręcznie przez nas tabela. Po użyciu narzędzia Rysuj tabelę automatycznie otworzyła się karta Układ tabeli. Teraz wyłączymy tę funkcję za pomocą kliknięcia lewym przyciskiem myszki na pozycję Rysuj tabelę, która znajduje się tutaj. W tym momencie przejdziemy do karty Projekt tabeli, natomiast kartę Układ tabeli zaczniemy omawiać w terminie późniejszym.
W poprzednim materiale zmodyfikowaliśmy styl tabeli. W tym odcinku stworzymy swój własny, nowy styl. Aby to zrobić, klikamy lewym przyciskiem myszki na znaną już strzałkę w dół z poziomą kreseczką nad nią. Następna pozycja znajdująca się pod listą stylów nosi nazwę Wyczyść. Wybranie tego wariantu sprawi, że styl, który wybierzemy dla naszej tabeli, usunie się, przez co tabela straci swój wygląd wizualny, stając się zwykłą tabelą, bez obramowania komórek. Działanie tej funkcji pokażę Państwu na samym końcu tego odcinka. Teraz wybierzemy pozycję Nowy styl tabeli, klikając na nią lewym przyciskiem myszki. Wyświetliło się nowe okienko, które teraz omówimy. Znajdują się tu dwie sekcje. Pierwsza z nich nosi nazwę Właściwości i posiada trzy pozycje. Pierwsza z nich to nazwa. W tym polu mamy możliwość nadania nazwy stylu tabeli. Następny wariant w tej sekcji nosi termin typ stylu. Z tej pozycji możemy wybierać rodzaj stylu. Klikamy na nią lewym przyciskiem myszki. Rozwinęła się lista wyboru. Znajduje się tutaj 5 możliwości. Akapit, znak, połączone, akapit i znak, tabela oraz lista. Natomiast trzecia opcja nosi nazwę styl na podstawie. Za pomocą tej pozycji mamy możliwość stworzenia zmiany stylu tabeli, który tworzymy na inny, podobny do tego, jaki zrobiliśmy. Natomiast druga sekcja w tym oknie nosi nazwę formatowanie. Tutaj mamy możliwość tworzenia nowego stylu tabeli. Pierwsza pozycja w tej sekcji nazywa się Zastosuj formatowanie do. Kliknięcie lewym przyciskiem myszki spowoduje rozwinięcie listy wyboru. Decydujemy tu, na jakim fragmencie tabeli chcemy pracować w danej chwili. To duże okienko, o tutaj, nazywa się podglądem. Dzięki niemu możemy widzieć postępy naszej pracy nad stylem tabeli. Nad okienkiem podglądu znajduje się jeszcze parę opcji, które możemy zastosować do naszego stylu. Pierwsze dwie to rodzaj i rozmiar czcionki. Dzięki nim możemy zmienić styl czcionki i rozmiar tekstu w komórce tabeli. Obok nich są cztery możliwości, które możemy zastosować do czcionki. Są to pogrubienie, kursywa, podkreślenie oraz zmień kolor tekstu, pozwalający na zmianę barwy czcionki.
Linijkę niżej znajduje się jeszcze kilka możliwości. Dzięki pierwszym dwóm możemy zmienić styl i grubość linii obramowania. Natomiast trzeci wariant nazywa się kolor obramowania i jak sama nazwa mówi, dzięki niemu możemy zmienić barwę linii obramowania. Następna możliwość daje nam zrobienie obramowania w całej tabeli. Piąta opcja to wypełnienie. Tutaj możemy zmienić barwę wypełnienia komórki. Natomiast ostatnia możliwość pozwala nam sterować układem tekstu w tabeli. Poniżej okienka podglądu jest jeszcze opis słowny naszego nowego stylu tabeli. Pod nim znajdują się dwie opcje do wyboru. Pierwsza z nich nazywa się Tylko w tym dokumencie, co oznacza, że można używać tego stylu tylko w dokumencie, w którym jesteśmy obecnie. Natomiast druga z nich nosi nazwę W nowych dokumentach na podstawie tego szablonu. Dzięki niej możemy używać naszego stylu również w innych dokumentach. Mamy już omówione to całe okienko. Przyszedł czas na stworzenie nowego stylu tabeli. Na początku nadamy nazwę naszemu stylowi. W tym celu przechodzimy do pierwszej pozycji. Tutaj wpisujemy na przykład nowy styl tabeli. Następnie zrobimy obramowanie komórek w całej tabeli. Aby to zrobić, najpierw należy wybrać styl linii obramowania, a zatem klikamy lewym przyciskiem myszki na pierwszą pozycję. Po kliknięciu rozwinie się lista wyboru wzoru linii obramowania. Zastosujemy ten czwarty wzór, klikając na niego lewym przyciskiem myszy. Klikając w pozycję obok, rozwinie się kolejna lista. Z niej wybierzemy grubość linii obramowania komórek. Grubość ta będzie wynosiła 5 punktów. Jeszcze zmienimy barwę linii. W tym celu klikamy lewym przyciskiem myszy na trzecią pozycję. Po kliknięciu otworzy się okienko wyboru odcienia linii. Jeśli chcemy użyć innej barwy niż te, które mamy tutaj do dyspozycji, to wybieramy wariant więcej kolorów. Tę pozycję mamy już omówioną w odcinku 11, więc jeśli Państwo chcą wiedzieć, co tam się znajduje, to odsyłam do tego materiału. Tymczasem dzisiaj zastosujemy kolor zielony, klikając na niego lewym przyciskiem myszki. Aby zastosować obramowanie w całej tabeli, należy kliknąć lewym przyciskiem myszki na ikonkę obramowania, która znajduje się w tym miejscu.
Po kliknięciu widzimy, że już pojawiło się obramowanie komórek. Następnym krokiem w tworzeniu stylu będzie zapełnienie wszystkich komórek kolorem w wierszu pierwszym. Aby to zrobić, najpierw należy przejść do fragmentu tabeli, w którym chcemy wprowadzić tę modyfikację. W tym celu klikamy lewym przyciskiem myszki na pole, które znajduje się obok pozycji Zastosuj formatowanie do. Po kliknięciu rozwinie się lista. Wybieramy z niej wariant Wiersz nagłówka, klikając na niego lewym przyciskiem myszki. Po czym klikamy na pozycję Kolor wypełnienia. Wyświetli się wówczas okienko wyboru barwy. Teraz zastosujemy kolor na przykład pomarańczowy, klikając na niego lewym przyciskiem myszki. Jeszcze tylko zaznaczymy opcję w nowych dokumentach na podstawie tego szablonu i już jest gotowy nowy styl tabeli. Aby go zapisać, należy kliknąć lewym przyciskiem myszy na pozycję OK w tym miejscu. W celu zastosowania nowego stylu do naszej tabelki należy ponownie kliknąć lewym przyciskiem myszki na strzałkę w dół. Wówczas pokaże się lista, na której pojawiła się nowa sekcja o nazwie Niestandardowe, a w niej nasz nowy styl tabeli. Klikamy na niego lewym przyciskiem myszki i widzimy, że tabela już przybrała nowy wygląd. Teraz omówię pozycję cieniowania. Dzięki niej mamy możliwość zrobienia tła w komórce. Jak skorzystać z tej opcji? Już Państwu prezentuję. Najpierw ustawiamy kursor w komórce, w której chcemy to uzyskać. Umieścimy go w tej dużej komórce. Następnie najeżdżamy na pozycję cieniowanie, która znajduje się w tym miejscu. I klikamy na nią lewym przyciskiem myszki. Wyświetli się okienko wyboru barwy. Zastosujemy kolor na przykład czerwony, klikając na niego lewym przyciskiem myszy. Po czym widzimy, że duża komórka tabeli już jest w barwie czerwonej. Jeszcze tylko zobaczymy, jak działa funkcja wyczyść. A zatem ostatni raz klikamy na strzałkę w dół i wybieramy pozycję wyczyść, klikając na nią lewym przyciskiem myszy. Po tej czynności widzimy, że nasza tabelka straciła wygląd naszego stylu, a w komórce tło czerwone, które zrobiliśmy wcześniej, zostało usunięte.
W tym materiale to już wszystko. W następnym odcinku zaczniemy omawiać ostatnią sekcję, która znajduje się na karcie Projekt tabeli. Tymczasem żegnam i dziękuję serdecznie za uwagę. Jeśli mają Państwo jakiekolwiek pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz do zasubskrybowania mojego kanału. To dla mnie wielka motywacja, by tworzyć dalej. Dziękuję Wiktorii za użyczanie swojego głosu w moich poradnikach. Pozdrawiam Państwa gorąco i do następnego. Kacper.